Wow, ale dziko! Witajcie, mali strażnicy Dzikiego Królestwa, czyli wszyscy, którzy chcecie chronić dziką przyrodę. Płyniemy rzeką Drawą. Ale bystry nurt! Rzeka ma górski charakter. Żyją w niej pstrągi i łososie, ale w górach nie jesteśmy. Najbliższe góry są trzysta kilometrów stąd na południe. Już bliżej stąd do morza, tylko sto kilometrów. Jesteśmy w Drawieńskim Parku Narodowym. Przepływamy przez Puszczę Drawską. Wow! Wiecie, że niektóre drzewa w tym parku noszą zielone skarpetki i ciepłe sweterki? Chcecie je zobaczyć? Bardzo proszę. Tara! Oto modna podkolanówka z zielonego mchu. I ciepły sweterek z dzikich porostów. Ciekawe, czy drzewa noszą czapki i szaliki. Aj, nic nie widzę. Dobra, wracamy na kajak. Tym razem z Filipem tropimy wydrę. To jest drapieżny ssak, który uwielbia rzeki i jeziora. Wydra doskonale pływa, uwielbia wodne zabawy i poluje na ryby. Nigdzie jej nie widać. Trzeba być prawdziwym tropicielem, żeby ją odnaleźć. O, jest! A nie, to gałąź w wodzie. Talent tropienia dzikich zwierząt jest bardzo ważny. Pracownicy Parku Narodowego posiadają tę umiejętność. Będąc w terenie, poszukują różnych śladów. Ślady na drzewach, odchody na ziemi i tropy na piasku. Bardzo często obserwują z ukrycia nory, dziuple i gniazda. Wszystko po to, by wiedzieć, jakie zwierzęta żyją w parku i ile ich jest. Obserwacje zapisuje się w specjalnym urządzeniu. To taki rejestrator Dzikiego Królestwa. Wow! Ma nawet elektroniczną mapę parku! Ekstra! Można na nią nanieść wszystkie przyrodnicze obserwacje. A dodatkowo rejestrator robi zdjęcia, nagrywa filmy i można z niego zadzwonić do bazy. Halo, halo? Jeżeli lubicie dziką przyrodę i lubicie na spacerach w lesie lub na łące obserwować motyle, ptaki lub inne zwierzaki, to może w przyszłości zostaniecie tropicielami w Parku Narodowym. Kto chce zostać tropicielem? Świetnie! Ku chwale Dzikiego Królestwa! Dobra, dobra, ale zanim urośniecie, posłuchajcie naszej audycji. Przygoda w Drawieńskim Parku Narodowym będzie niezapomniana. Poznacie wilka gryzącego ukrytą kamerę. Życie wędrujących łososi, błękitne jak niebo zimorodki. Popłyniecie z nami kajakiem do wydrzego głazu. Zobaczcie, nawet ma oko wydry I nos! <laughs> I poznacie pracowników parku, którzy realizują misję ochrony dzikiej przyrody. Tak więc słyszymy się w sobotę o godzinie siedemnastej w Polskim Radiu Dzieciom. Z Dzikiego Królestwa Chronionego w Drawieńskim Parku Narodowym pozdrawia Krystian Tyrański. Do usłyszenia w radiu, papa! Niezapomniana przygoda trwa! Gdzie ta wydra?